Bullseye.
Siemano, witajcie, ja jestem Shakus, a to jest Might and Magic Duel of Champions. I w dzisiejszym odcinku, dokładnie pierwszym, powiem wam, o co mniej więcej w tej grze chodzi, jak przebiega walka i tak dalej. To na wstępie, tak już nie ociągając się, bo nagrywam to drugi raz przez moją panią od matematyki, która zadzwoniła w tym momencie, kiedy już siedem minut gadałem. Tak, tak, lewy górny róg to mamy elo, czyli poziom umiejętności, który dostajemy za walki rankedowe. Poniżej mamy sztandar, którym możemy oznaczać nasze rozgrywki, czy jak to tam możemy nazwać. I czekajcie, ściszę sobie trochę muzykę. Muzyko, ścisz się. Dziękuję, muzyko. Dziękuję. Tak, po prawo mamy pasek doświadczenia i level. Jak widzicie, mam szósty, to tam troszkę pograłem. Zrobiłem kampanię te do P R L. Yy, tutaj poniżej mamy tak, złoto, za które dostajemy... Znaczy no, dostajemy złoto za to, że gramy walki rankedowe. Kolejne, pieczęcie, czyli to jest jakby waluta premium, którą kupujemy dzięki pieniądzom w prawdziwym świecie. Tak. I ostatnią rzeczą są kupony turniejowe, dzięki którym możemy brać udziały w turniejach. Następnie chodźmy w graj, co by było wygodniej, po kolei. Tutaj tak, mamy wszystkie tryby gry. Pojedynki, turnieje, trening, kampania. I na wstępie pojedynki. Tutaj wybieramy sobie na przykład talię. Ja mam ich trzy, o których powiem za chwilę. I tak, jak widzicie, to mamy klasyczny pojedynek. Mamy tutaj, zobacz ranking. A to nie, to źle to chciałem. Jeszcze tam się troszkę gubi, więc sorry za to. Ale tak, widzicie, tutaj mamy do wyboru talię. Ogólnie tutaj klikamy walcz, żeby zawalczyć z kimś. Po lewo mamy dodatki, czyli doładowanie doświadczenia złota, jak wiecie, pieczęcie, czyli pieniążki. Turnieje. Turnieje bierzemy udział za pomocą tych kuponów, o których wspominałem wcześniej. Mamy tutaj własny, szwajcarski i do kogoś, do znajomych możemy dołączyć. Trening to, jak sama nazwa mówi, trenujemy sobie z komputerem, przyjacielem albo jakimś człowiekiem, który też chce pograć sobie trening. Kampania. Kampania jest najlepsza na początek, więc z wejścia zaczynajcie robić kampanię. Obóz szkoleniowy, inwazja orków i na końcu żołnierze wilka. Dzięki obozo- obozowi szkoleniowemu nauczycie się po prostu grać w tą grę, mniej więcej. Miejmy nadzieję.
Dobra, dalej. Tutaj mamy jakieś ogólne informacje, nowiny, powiadomienia znajomych. Tutaj mamy prośby i znajomych. Lecimy dalej. Tak na szybko teraz chcę, żeby móc jeszcze nagrać walkę. Tutaj mamy sztandar. Proszę bardzo, możemy sobie ustawić, jaki nam się podoba. Ja na razie wezmę jakiegoś jednorożca, czy co to jest. I tak. Poziom elo sto dziewięćdziesiąt pięć, tyle na razie udało mi się wbić. Tutaj mamy kolekcję, nie wiem, o co chodzi z tą kolekcją. Nie powiem wam, bo po prostu nie mam zielonego pojęcia. Jak widzicie, tutaj już mamy pierwszą ofertę tego, żeby kupić więcej sobie pieniążków. Tutaj mamy osiągnięcia, czyli osiągnięcie jest siedemdziesiąt cztery i są różne różnice, typowo ilość kart, jakieś tam premium, złoto, talie, gry, talią, no i dużo tego jest naprawdę. Dobra, lecimy dalej, sklep. O, teraz się załadował szybciej, wcześniej miałem zamułkę. O, dobra, załadowało się. I tak, promowane, czyli to, co możemy kupić i jest drogie na swój sposób. Jak się domyślacie pewnie. Na przykład, o, oto oferta Kenshi. dwieście punktów mniej za pakiet powstania pustki. tysiąc czterysta, tysiąc dwieście, ale żeby mieć tysiąc dwieście musisz albo skończyć kampanię, wbijać szybko level, albo zapłacić po prostu, nie? Sorry za to jąkanie albo to, no ale blablabla. Wiecie. Mój język się potrafi ciąć. Kupony turniejowe też za punkty, chociaż najczęściej to ja robię to za achievementy, albo po prostu dostajesz z wejścia pięć i na przykład wykorzystujesz to. Doświadczenie i złoto też jest bardzo opłacalne, bo dostajemy po prostu więcej kasy i doświadczenia. Pakiety. Tutaj już z wejścia wam powiem, kupujcie tylko te za dwanaście i pół tysiąca i za tysiąc pieczęci, ponieważ są najlepsze, z reszty się nie opłaca, bo to na przykład tu płacimy dwa tysiące, a dostajemy tylko dwie karty, więc gdzie tu jest sens? Chociaż na swój sposób, jeżeli po prostu nie chcemy czekać, to kupujemy tak, ale nam, dla mnie to lepiej tamto, bo tutaj widzicie, możemy tylko jeden, mamy dwie karty, dwie, jakby to wam powiedzieć, dwa procent szans na to, że trafimy jakąś rzadką albo tą unikalną, a na tym z dwunastu mamy większą po prostu szansę, no i po prostu wygodniej. A za tysiąc po prostu, bo jest dużo kart. <laughs> Talie. No to tutaj mamy wszystkie talie, które są w grze, na przykład Nekropolia, Inferna, Przystań, Twierdza, Fale i tam takie, tam ten tegeski. Yy, tutaj, zrealizuj kod. To są kody, które umożliwiają nam na przykład bust typu złoto, karty, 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 pieczęcie, złoto. Jest ich sześć, czy tam pięć. pięć albo sześć, bo kiedyś było sześć, a teraz jest chyba pięć, bo jeden został zablokowany, ale nie wiem. I po prostu wam go podam to wszystko w opisie, te wszystkie kody, żebyście mogli sobie wykorzystać, jeżeli ktoś nie potrafił po prostu znaleźć albo nie wiedział o tym.
Anuluj. Lecimy dalej. Nasza talia. W tej zakładce znajduje się nasza cała talia, nasze wszystkie karty, które posiadamy. Na przykład trzech bohaterów, wydarzeń tam ileś, stworzeń też ileś tam. Sorry za to pyknięcie, palec mi poleciał. <laughs> Tutaj mam zaklęcia, łuty szczęścia, wszystko. Tu mam już nasze talie, nie będę tego wam na razie opowiadał, może w innym odcinku poświęcę na to więcej czasu. Um, dalej, piekielna otchłań. W piekielnej otchłani możemy sobie poświęcać karty po to, żeby zdobyć kolejne. A ta pani nam daje albo złoto, albo kartę, jeżeli mamy wystarczająco dużo procent na to, żeby ją dostać. Zademonstruję wam. Na przykład damy piekielnego ogara, dokonujemy ofiary. I widzicie, za mało jej dałem, to dostałem tylko pięćdziesiąt złota. I na końcu mamy rankingi, dzięki którym wiemy gdzie, co, jak, co, jak, dlaczego jestem taki, a nie taki. Dobra, no to nie przeciągając, zagrajmy sobie jedną rozgryweczkę. Powiem wam powoli, o co chodzi. I chcę zagrać sobie Nekropolię. Dobra, walcz. Dobra, przerzucę nas do rozgrywki. Przerzuciło nas. I tak, tutaj mam przetasowanie, czyli na przykład te karty, które nam się ułożyły, czy są dobre, czy złe. Jak dla mnie są w porządku, więc klikamy tak i nam zostaje. Nam jeszcze dobiera jakąś. Teraz ja mam akurat pierwszą turę, więc ja, jak zauważycie, wziąłem sobie punkt. Tak, i z wejścia. Jest tutaj punkt mocy, dzięki którym właśnie mamy wymagania. Na przykład pokutujący duch potrzebuje dwa i jeden mocy, żeby go przyzwać. Tutaj mamy obrażenia, tutaj kontrę, a tutaj życie. Kontra jest wtedy, kiedy nasz, nas atakuje przeciwnik i mu oddajemy po prostu jeden obrażeń. Yy, moc, teraz moc. Moc jest potrzebna po to, żeby na przykład używać czarów. Na przykład pierwszy, pieczęć śmierci. Zaklęcie, stworzenie, obrażenia, takie tam ten tegeski. I ostatnio to jest przeznaczenie albo Destiny, jak to woli. Ja będę mówił prędzej Destiny, więc zapamiętajcie. I dzięki temu mamy jeszcze inne karty, ale akurat ja ich nie mam, więc wam nie zademonstruję. Oddajmy koledze turę. E, tutaj mamy wydarzenia, dzięki którym możemy więcej się dowiedzieć. On wystawił nam pokutującego ducha, więc my sobie zwiększmy punkt mocy i wystawmy też na tą samą linię, żeby... Albo nie, wystawmy na inną linię, żeby miał zagwozdkę. I tak, tutaj mamy jeszcze punkty surowcowe, czyli na przykład nasze punkty ruchu. Każda ileś tam kosztuje, jak widzicie. trzy, sześć, cztery, cztery, trzy, dwa. I jeżeli nie mamy wystarczająco ich, to nie możemy po prostu wystawić karty. Te są wydarzenia, bo nie skończyłem, powiedziałem chyba tylko, że to są wydarzenia. Dzięki wydarzeniom mamy na przykład boosty, na przykład ten kosztuje pięć, a na przykład dodaje nam jeden obrażeń i jeden kontry, <clears throat> więc jest na swój sposób ok.
Tutaj mamy czat, piszemy za pomocą Entera albo kliknięcia w to okienko. Yy, tak, tutaj mamy przeciwnika. Tu mamy nasze talie i pisze nam, ile mamy kart. On, ja mam czterdzieści jeden, on ma czterdzieści dwa. Bo jest o ruch w plecy, że tak powiem. Dobra, teraz zblokujmy mu jedną postać, bo ona zacznie obijać nieźle. A ja mu nie pozwolę na to. Więc on tu mi zada trzy, zostaje mi dwa, użyję dwa, bo mój rycerz, rycerz wampirów ma akurat drenaż życia dwa, czyli się uzdrowię i przeżyję dzięki temu z jeden życia, albo i nie, bo się zaczynam bronić troszeczkę. Ma, nie, ma dużo słabszych kart, wam powiem, i przez to będzie jemu wygodniej troszeczkę. Dobra, dajmy sobie jedną w moc. Tak, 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 tak. Zblokujmy sobie pożądaczką losu, która ma zatrucie dwa. Tą bezcielesną. Zaatakujmy, uzdrowmy się, zniszczmy. O cholera. Zapomniałem, że ona jest bezcielesna, czyli prawie nic jej nie robię. No nic, trudno się mówi. Czyli możliwe, że przegramy tą rozgrywkę, chciałem być taki fajny. A, wygrałem, wiecie, o, jestem taki O P. Ale trudno się mówi, trudno. Nieźle nas ściśnie teraz. O, jeszcze mnie zatruje tutaj. Cholera. Dobrą ma talię też z tej nekropolii, tak mi się wydaje. Dużo ma tych bezcielesnych, więc to będzie dość kłopotliwe. Wystawmy sobie, zblokujmy dwie linie, bo będzie nieciekawie, jak zostawimy mu za dużo ruchu. I na razie musimy zakończyć turę niestety, bronić się jak najbardziej. Mam nadzieję, że znowu głosu tak bardzo nie zwalę, bo ja muszę po prostu mówić blisko mikrofonu, wyraźnie i w miarę powoli, bo jak zaczynam napierdzielać za szybko, to wychodzi tak i wszystko rozumiecie. No, przegram tą rozgrywkę. I to z impetem. Cholera. Ale nic, to taki wstęp do tej serii. Będzie ona we wtorki na sto procent. Czekajcie, co by tu, co by tu... Tak, dajmy sobie cztery, bo na pewno mam dobre karty po, w późniejszym terminie. I zatrójmy sobie tą koleżankę. Yy, I wystawmy jakąś obronę na tą linię. I zaatakujmy tego. Ej, mój czar powinien przejść na kogoś innego. Trudno. Bo to powinno przechodzić po kolei. Czyli mój plan nie wyszedł, więc w miarę jego rozumowania on wygra. No i oj, na pewno, oj, oj. trzy, cztery, oj, oj, oj. Dobra, przegrana na sto procent. Trudno się mówi, trudno. Po prostu dobre karty ma. Bardzo dobre. dwa, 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 dwa.
Trochę szczyściliśmy, ale to i tak nam nic nie da, bo on tu ma osłonę. Więc ja tyle co mogę tu wystawić, on mi zabierze cztery i tak już wygrał, więc G G. Ale tak to jest, bo na początku są słabi gracze, a na przykład już na dwieście L O już no po prostu są mocni. No przynajmniej są mądrzy. Bo niektórzy na przykład to potrafią, wiecie, jeszcze o... A jednak nie. Albo? Bo już mógłby skończyć, ale jeszcze... O, jeszcze wezmę, użyję coraz więcej, żeby być takim pro. No ale no co tam. Jak to woli. Zamiast skończyć od razu, to musi się pomęczyć człowiekiem. Ale co tam, co tam. Ważne, że jest fun. Ja na live najczęściej gram w tą grę, bo jest taka bardziej chilloutowa. Więc jak chcecie, to wbijajcie twitch kropka tv slash shakus podłoga kropka pl. Tak. Dobrze, powiedziałem? Dobrze. No to dobra. Yy, I chyba było na tyle z tej gry. Więc skomentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. A na pewno będą. O, jeszcze nas zaprosił, to zaakceptujmy, co by nie było. Gdzie on tutaj ma? Jak właśnie zauważyliście, jeśli nas ktoś zapoda do znajomych albo jakąś mamy informację, to pokazuje nam się powiadomienie. Anulujemy, wchodzimy w prośby i akceptujemy kolegę. No. No to na razie cześć i widzimy się już jutro. Z czym? Nie wiem. To co nagram, to będzie. Pa, pa!